Siemano widzowie, tutaj Bobeku i w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o nowej aktualizacji, która będzie już w tą sobotę w Steal a Brainrot. Pogadamy sobie o Taco Bazie i o tym Escape Tsunami i wiele, wiele więcej. Także zostawcie subskrypcję, lajka, no i bez przedłużania lecimy. No jak wiecie, em, ogólnie dawno nie było odcinków ze Steala, w ogóle prawie nic nie okradałem. Ej, co jest? Jestem minutę na serwerze i lawaka się zrespiła. Dobra, będzie do maszynki lub sobie rytuał zrobię. Mam dwie lawaki. Dobra, co jest? <laughs> Ale dziwne. Dobra, no i em, na start sobie pogadajmy o nowej aktualizacji. Jak wiecie, teraz mamy nową aktualizację, gdzie zostały dodane Fuse Maszyna, e, Escape Tsunami, e, no i w sumie to tyle, co nie? Nowe Brainroty też i ogólnie. Co było na Admin Abusie? Było dużo rzeczy, ale jeszcze co dostałem? Z Fuse Maszyny dostałem tego najgorszego Los Trios, później tego pieska i Spinichami, czy on, jak on, jak on tam się nazywa. Um, ogólnie daję sto milionów, ale dałem koledze. Zrobiłem z nim sobie trade'a. Co teraz mam? Miałem, zdobyłem też Last Secret Diamond, ale uwaga, wytradowałem się za Secret Lucky Blocka i Last Spooky Rainbow Straight'em limitowanym. Później dałem Los Candies Candy i Last Spooky tego em, za Keczuru Taco. Wiem, że to pewnie się nie opłacało, pewnie inni tak powiedzą, ale no, no już sobie zrobiłem, bo chciałem mieć Keczuru bardzo. I teraz właśnie od widza dostałem za darmo Los Mobilis i Esoka. Bardzo um, z, ten, dziękuję um, te, tego O P Sigma, i który w sumie zabrał mi Tik-Taka, ale stracił i przez to, że stracił, to dał mi tego Los Mobilis. Mega dzięki za Los Mobilis. I jeszcze dzięki Stas za tego Esoka, naprawdę jesteś mega Sigmą. Szczerze, dużo rzeczy już mi dał, także ma moderatora u mnie. Dobra, no i teraz o, um, Teraz, ym, co teraz? Ym, pogadajmy sobie teraz może o tej takobazie. Czy jest łatwa, czy trudno? Ogólnie jeśli oglądacie takich youtuberów, którzy robią live z rozdawania takobazy, no to szczerze łatwo jest, co nie? Ale jeśli sami chcecie, to na mega trudno, dlatego że te, te tutaj ostatnie są limitowane, ten Quesadilla Vampiro też, No My Hotspot też. To są limitowane brainroty i szczerze, jeżeli, nie wiem, oglądacie, nie wiem, takiego Drowerka lub jakieś in, lub innych, oni rozdają takobazy, no to właśnie macie em, już jakby em, free taco bazę, ale musicie mieć szczęście, co nie? Musicie mieć szczęście. Ja na przykład byłem na live Drowerka, który em, robił live'a właśnie z rozdawania takobazy. Przy-, przypominam, że zostaw trzeba dać. No i um, ten, nie wygrałem, bo ja byłem tak na końcówce live, ale myślę, że na kolejnym będę właśnie, postaram się być na całym, co nie?
Dobra, teraz sobie możemy porozmawiać, może już tak szybko, trzy minutki odcinka, ale no naprawdę, szczerze, mało rzeczy, mało. Jeszcze możemy pogadać o Fuse Maszynie trzy, jest fajno czy nie, szczerze. Um, je, jeżeli jest luck na maszynę, to mega fajna, co nie? Dajecie jakieś tam brainroty mega mocne, macie szansę, macie, dajecie mega dobrego Rainbow Secreta, macie szansę na Hydra Dragona Rainbow. Wy to rozumiecie? Hydra Dragon Rainbow, jeszcze sobie pofarmicie go. No ogólnie ja chciałem mieć Beczuru, pewnie będę em, sobie go, em, wiecie, em, dam jakiś tam brainroty do maszyny, jak będzie lag. Może się uda zdobyć go. No i będę na pewno farmił, co nie? Już, już chciałem tego normal, co nie? Ale i, i, no chociaż tam piesek, żeby do farmienia był. Em, ten Spiny Hami, Los Trios nie chcę, Los Trios nie chcę. Oczywiście możecie mi dawać jakieś słabe brainroty do maszyny, Sas mi też dał, nie wiem, jakieś osiem brainrotów. No i em, ja będę miał do maszyny. Ale dobra, możemy teraz iść do Escape Tsunami eventu, żeby sobie o nim pogadać. Także dobra. Co, co jest fajne z tym, dlatego że tutaj chociaż fale są takie szybsze, co nie? Jeżeli coś bierzecie słabo, ale w, te, w tej oryginalnej grze, szczerze, tam są takie wolne fale, że fajna gra, ale trochę ją polubiłem, ale no, szczerze, tam są takie wolne fale, że to jeszcze one cały czas idą, naprawdę, to mnie wkurza. E, no ale dobra, w ogóle tam mamy czaczeci, to może jakoś zabiorę, e, bo ogólnie, jeżeli macie miotłę, dywan, no to naprawdę macie free secrety w tej grze. Znaczy w sumie w tym, na tym evencie. A jeśli nie macie e, dywanu lub tam miotły, tak jak ja, znaczy w sumie ja mam, em, ale jeśli nie macie miotły lub wiecie, dywanu, no to mm, no szkoda, szkoda, dlatego że musicie się męczyć. A tutaj free jakby brain, brainroty macie, jak sobie widzicie, tak na górze. No, to jest w ogóle jakieś pay to win, co nie? Pay to win, jakby jeżeli chcecie mieć sekrety i tak free sobie lecicie, to jest pay to win, musicie wydać robuxy. Em, lub po prostu macie szansę u kogoś wygrać. Dobra, lecimy. Może, może Secret Lucky Block się zaraz spełni, bo tutaj jest szansa na Secret Lucky Blocka, przypominam. Dobra, dul, dul, dul. Czy zdążę? Dobra, zdążyłem. I jaka teraz fala będzie iść? Mamy tam easy. Dobra, same easy fale. Co jest grane? Dobra, teraz tam fast idzie. Także muszę uważać. Nie wiem, tutaj już będę.
Idź i, i- idź fast fala, dobra. No i teraz mamy jakby free dul dul dula. Także to jest, dla mnie mi się podoba ten um, update, szczerze. Tu, o, no właśnie, te sekrety tutaj właśnie S S mi dał. Ale szczerze, ten, ten event jest fajny, bo ogólnie przez ten event jakby możecie mieć całą bazę w Secret Lucky Blockach, bo macie cały czas szansę na Secret Lucky Blocki. No i możecie mieć całą bazę w Secret Lucky Blocka i szczerze macie free S O K, co nie? Free S O K z tych Lucky Blocków. Um, dobra. Um, jest tutaj Karker Car, ale Deadly Fala. Nie, no zginąłem. No nie. Nie lubię tych fal, nie lubię, nie lubię. Ale ten event lubię. Dobra. Um, same fast fale idą. Nie, no nie wierzę. Jak ja wezmę tego Karker Kura? I szczerze w kolejnej aktualizacji ponoć sami mówił, że, że pracuje nad nowymi Lucky Blockami. Chyba właśnie w tej aktualizacji nowej będzie nowy Lucky Block. Już je- jestem przygotowany em, na to, jaki Lucky Block będzie. E, dobra, dul, dul, dul. No, no nie, jak ta easy fala, no. Dobra. Chodźmy jeszcze raz. I ogólnie przypominam, jeśli chcecie do mnie dołączyć, to tak wiecie, na razie jeszcze pytacie mnie, kiedy live będzie, kiedy live. No to ogólnie na razie streamów nie robię, e, dlatego że mam zablokowane. Szczerze, jak robiłem tamtego streama, to długo mnie nie było i zablokowało mi przez to. Usunąłem tego live'a, ale nadal, nadal mam jakby, wiecie, zablokowane. No ale szkoda, szkoda, bo chciałbym z wami zrobić właśnie, chciałem zrobić live'a, żeby sobie z wami trochę pogadać, ale no wiecie, na czacie tak, tak średnio gadać. Mm, no ale lepiej tak wiecie, na live, kiedy mnie dobrze słyszycie. Dobra. Ym, szybko biorę tego dul dul dula i w sumie to możemy kończyć ten odcinek, tak, możemy kończyć. Dzięki wam za oglądanie i szczerze ym, przypominam, możecie oczywiście pisać w komentarzach jeszcze do shorta Q and A, bo Q and A będzie, myślę, że tak za dwa dni, co nie? trzydziestego listopada. I no, myślę, że właśnie będziecie pisać. Dzięki wam za oglądanie i słyszymy się w kolejnym odcinku. Elu!